Siemaneczko widzowie, dzisiaj wam pokażę, e, jak zrobić fajną animację w aplikacji Pla- Prisma trzy D. Więc tutaj jest poradnik, ale tylko mega fajną. Na początek naklikamy sobie nowy projekt. Teraz szukamy sobie coś fajnego e, w otoczeniu. Hmm, co ja bym sobie wziął? Pomyślmy. Hmm. Weźmy wyspę Island. Zapomniałam powiedzieć, że ta aplikacja ma reklamę. Kurde, głupie reklamy, co ona się...
El restaurante.
Duolingo ten. Teraz naklikamy kamera, mamy już kamerę. Teraz naklikamy modele. Wybieramy sobie postać. Ja sobie wybiorę dla, dla przykładu hmm, Lena. Będzie ok. Tak wygląda nasza postać. Teraz naklikamy na plusik przy tej Lenie. Plusik. Teraz wybieramy animację albo możemy utworzyć nową. Ale jak, ale jak nie jesteście za, zaawansowani w takie rzeczy, to, to nie róbcie sobie. Usuńcie i dodajcie już takich już zrobionych. Ja sobie wezmę na przykład walking. I teraz możemy sobie wybrać, ile ona będzie chodziła. Ja sobie wybiorę, że trochę już będzie sobie chodziła. Widzicie? Ale teraz idę na przykład sobie tutaj, jak ona tutaj idzie, to naklikam takie coś i ona bardziej w tą stronę idzie. I zobaczymy, jak to teraz będzie wyglądało. Dobra. Teraz, zanim to, w tym tutaj ustawmy sobie kamerkę tak. Ok, super. Naklikamy kamera. Naklikamy animację. I trochę oddalamy teraz. O, nice. Obejrzmy teraz. Yy, <laughs> Nie wyszło mi trochę. O, teraz będzie tak w zasięgu widzenia. I zobaczmy.
Zobaczmy, czy na razie, kiedy ona sobie tak będzie szedła tutaj, czy to będzie dobrze wyglądało. Utwórz wideo.
Hej, czy używaliście już Gazetkowa? To darmowa aplikacja ze wszystkimi gazetkami w Polsce.
Ja nie mogę.
Mogę tu przeglądać gazetki na przykład Biedronki i od razu dodawać produkty do listy zakupów.
Super nice.
Mogę też dodać produkty do mojej listy, a potem wyszukać, gdzie kupię je najtaniej.
Reklamy są króle.
Tutaj znalazłem dobrą ofertę w Auchan. Kolejną super funkcją jest strefa okazji, gdzie codziennie pokazane są najciekawsze promocje. Na przykład strefa grilla, gdzie mogę przejrzeć promocje i zobaczyć je w gazetce lub dodać do listy zakupów.
Co strefa grilla Semila? To ci do głowy nasika.
Polecam Wam pobrać Gazetkowo za darmo i samemu przetestować aplikację.
<laughs> No to super remix powiem.
Gazetkowo i masz dojście do promocji.
Jeszcze druga reklama ile? Ile ich? Dobra, to będzie koniec. Nie. Nie dziękuję. Eksportuje nam się Prisma trzy D. Dobra. I zaraz będzie. I, ogląd- i obejrzyjmy sobie. Tak to wygląda. Możemy zapisać w galerii, w galerii albo udostępnić, nie wiem, na przykład, na przykład na YouTube, na Twitcha, na Snapchata, na WhatsAppa. Możemy sobie zapisać w galerii. Obejrzyjmy jeszcze raz. A jak chcemy zrobić taką bardziej profesjonalną, bo, bo niektórzy, nie, bo niektórzy tak chcą, to na początku, jak już mamy, gdzie ona ma sobie iść, robimy sobie tak, tak i tak. I teraz obejrzyjmy. Kurde! Dobra, jak my to tutaj mamy, jak ona idzie sobie tutaj, naklikamy na kamerę, utwórz i animacja kamery, to weźmy sobie tą kamerę trochę oddalmy. Kurde, nie da się? Nie da się oddalić kamery? Kiedyś się dało. Czekajcie. Co jest? Dobra.
Aha. Aha. No to zobaczymy, jak to będzie gównianie wyglądało. O, nawet będzie okej.
Pogoda dwadzieścia cztery to bezpłatna aplikacja, w której znajdziesz szczegółową prognozę godzinową, siedmiodniową oraz do szesnastu dni. Wyślemy Ci również ostrzeżenia o niebezpiecznych zjawiskach pogodowych, takich jak burza. Z radarem opadów sprawdzisz gdzie, kiedy i z jaką intensywnością spadnie deszcz lub śnieg. Z kolei dzięki kamerom live będziesz miał podgląd do bieżącej sytuacji.
No jasne, super.
Pogoda dwadzieścia cztery, Twoja ulubiona aplikacja pogodowa.
No już to widzę.
青春のフィルター見返して約束もなしに会 えたこと、なんでもない日々が特別なんだって今さら気づいた。
Ja nienawidzę. Ja ich nienawidzę.
ありがとう。いつかまたね。
Idź masrale. Nie, nie instaluję. sto procent nie instalowania. Let's go, baby! Eksporcik. Mm. Zobaczymy, jak to będzie z galerii.
I wanna go, I wanna go for a ride. Hop in the music and I wanna dance, I wanna dance in the lights.
Ja wam tutaj będę musiał zamazać galerię.
I wanna rock, I wanna rock your body. I wanna go, I wanna go for a ride.
Do galerii.
Hop in the music and rock your body.
Aha.
I wanna dance.
Ja wam tutaj muszę zamazać, przykro mi. Nie, gdzie to jest? O, Prisma. Dobra, oglądamy.
Prisma trzy D. Super duper. Dobra, elo.